Prowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi.
Wójt gminy Potworów, pan Marek Klimek. Panie Marku, jesteście gospodarzem tak naprawdę tej strefy. Widać, spełniliście tę, tę, tą rolę gospodarzy, gospodarzy Światowych Dni Młodzieży.
Dziękuję, jeżeli się nam udało, to się bardzo cieszę.
Na pewno się udało, widzimy tańce, orkiestry, yy, także i goście z zagranicy bawią, bawią się świetnie przy muzyce razem z waszymi. Jak to, jak zarazić młodzież właśnie taką pasją? Czy to może młodzież zaraża, zaraża was?
To <laughs> odpowiem w ten sposób, że rzeczywiście młodzież i, i nasze stowarzyszenia, które funkcjonują, powstały, pobudzają nas do działania.
Jeżeli chodzi o to, co młodzież, która jest u was w powiecie, u was w gminie, wnosi do gminy, mówię we wszystkich naokoło gminach, w całej Polsce, mówi się o wielkiej radości, nadziei i tym entuzjazmie, który wiozą goście z zagranicy. Tak jest też u was?
Myślę, że tak. Myślę, że dzięki temu cieszę się, że, że możemy żyć rzeczywiście według standardów tych naszych, naszych przodków. Chrześcijaństwo to jest bardzo ważna nasza dewiza i dziękuję, że młodzież tym żyje.
Panie starosto, Światowe Dni Młodzieży w diecezji radomskiej to nie tylko Radom, to także powiat przysuski. Młodzi, którzy odwiedzili waszą, wasz region, wasz powiat, są zachwyceni tym, że goszczą w stolicy, w stolicy polskiej papryki.
Tak, papryka przede wszystkim. Jesteśmy tutaj nawet e, w Muzeum Wsi Radomskiej, w zagrodzie, którą zagospodarowała gmina Potworów, a gmina Potworów to właśnie największe zagłębie paprykowe w Polsce i w Europie. Chcemy pokazać naszym gościom, ale i naszym gościom Polakom z innych powiatów i wszystkich, którzy tutaj odwiedzą. Chcemy zapromować, że jest taki powiat, jest taka, taka gmina, w której produkuje się najlepszą paprykę na świecie.
Jak widać, wokół nas bardzo radośnie i w Przysusze, i w powiecie przysuskim też tak było w, w okresie tych Światowych Dni Młodzieży diecezjalnych.
Oczywiście powiat przysuski jest czynnie zaangażowany w Światowe Dni Młodzieży. Na ten cel powiat przysuski przekazał środki w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych na realizację tak wspaniałej, wspaniałego przedsięwzięcia.
Masz? Cześć dziewczyny, jak się bawicie na Światowych Dniach Młodzieży w Radomiu?
Świetnie.
Czy smakuje jedzenie z powiatu przysuskiego?
Bardzo.
Macie jakieś swoje ulubione, faworyta?
Pierogi, naleśniki.
A próbowaliście już leczo tutaj? A, no to musicie spróbować. Dobrze, a jak, jak zabawa?
Nie, było świetnie, naprawdę.
Dzięki.
Księże Mariuszu, chyba o tym entuzjazmie ksiądz też mógłby powiedzieć. Ksiądz już doświadczył go praktycznie na całym świecie. Mówi się, że są to wyjątkowe Światowe Dni Młodzieży, chociaż jeszcze tak naprawdę jesteśmy na ich początku.
Wystarczy się dzisiaj rozejrzeć po skansenie, żeby, żeby doświadczyć tego, czym są Światowe Dni Młodzieży. Tutaj nie ma złości, tutaj nie ma smutku, tu jest tylko radość, miłość, mimo barier językowych, mimo jakiejś może różnorodności kulturowych, wszyscy czują się tutaj dobrze, czują się dobrze, bo jednoczy nas jedno, jednoczy nas wiara, jednoczy nas również to, co będziemy za chwilę przeżywali w Krakowie, czyli spotkanie z Ojcem Świętym.
Jesteśmy przy stanowisku Babski Raj. Co panie przygotowały dla pielgrzymów na Światowe Dni Młodzieży?
E, przygotowałyśmy leczo, papryka, głównie papryka. Jest papryka marynowana, jest papryka świeża, jest sałatka z, e, z makaronem, z, z, z kurczakiem gotowanym i podawana jest w papryce takiej mniejszej, no i oczywiście ciasta.
A czy długo państwu zajęło to przygotowanie?
Nie, no dziewczyny się sprężyły, także zrobiłyśmy to w jeden wieczór.
No to naprawdę szybko. I Jak, jak panie sądzą, czy, czy dzisiaj impreza wypali?
No na pewno, pogoda się teraz zrobiła przepiękna i, i, i ludzie dopisują, no jest, jest wspaniale.
Dużo produktów przygotowałyście, nie zabraknie?
Nie, na pewno nie, wystarczy dla każdego, także...
Na Światowe Dni Młodzieży ktoś od państwa jedzie?
Tak, jadą y, nasi mężowie, no a my zostajemy w domu, no bo wiadomo jak to na gospodarstwie.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję.
Panie starosto, co tak naprawdę powiat przysuski naszykował dla gości z zagranicy? Czym, czym poza, poza naszą papryką eksportową chcemy, chcemy, chcieliśmy się pochwalić. Słyszymy muzykę, wiemy, że będą tańce, co jeszcze?
No, powiat przysuski charakteryzuje się tym, że jest jednym z najlepszych powiatów, zarząd- najlepiej zarządzanych finansami publicznymi, a więc uznaliśmy, że takiej okazji jak Światowe Dni Młodzieży nie można przepuścić i żeśmy rozpisali zadanie publiczne pod nazwą Wykorzystanie Światowych Dni Młodzieży do promocji powiatu. Myślę, że to poprzez Światowe Dni Młodzieży cały świat usłyszy, że istnieje powiat przysuski. Chcemy pokazać wszystko, co dobre mamy w tym powiecie.
I nie będzie chyba przesadą stwierdzenie, że były to jedne z lepiej zainwestowanych środków w tym roku.
Oczywiście promujemy powiat przysuski, naszą kulturę, nasze zwyczaje, nasze obyczaje, naszą kuchnię. No i ludzie, ludzi, którzy mieszkają w powiecie przysuskim, są to ludzie otwarci, wspaniali. Warto przyjechać do powiatu przysuskiego.